Cześć, witam Was w pierwszym materiale na moim kanale. Ja jestem Jacek, a to jest HipnagogVlog. I dzisiaj omówię dla Was album Wyrzyny autorstwa grupy KŁY. Jeżeli chodzi o polską scenę metalową, to trzeba przyznać, że ostatnie miesiące naprawdę obrodziły w wiele ciekawych premier. Jedną z takich największych perełek była Odraza, która po 6 latach wydała swój nowy album. Trzeba przyznać, że Odraza podniosła poprzeczkę wysoko, zajebiście wysoko. Na tyle wysoko, że Rzeczą, czyli ich najnowszy album, nieco przykrył inną premierę, która miała miejsce właściwie w tym samym dniu. Mianowicie nowy album Kłów, zatytułowany Wyrzyny. I mimo wielu ciekawych recenzji Wyżyn, na jakie natrafiłem w internecie, czy to za granicą, czy to u nas w kraju, oraz również kilku wywiadów, jakie udzieliły KŁY dla wielu magazynów, to mam wrażenie, że jednak o Wyżynach mówi się znacznie mniej, a jednak jest o czym mówić. O samych Kłach właściwie jest niewiele wiadomo, gdyż jest to jeden z tych zespołów, który stara się zachować pewną aurę tajemniczości i raczej stroni od dziennikarzy. Chociaż to ostatnio troszeczkę się zmieniło w kontekście udzielonych wywiadów, ale mimo tego, że starają się ukrywać swoją tożsamość, to zdążyłem się dowiedzieć, że jest to grupa wywodząca się ze stolicy województwa świętokrzyskiego, z Kielc.
Kielce, Kielce to jest to, nie ma drugiej takiej teorii, więc dlatego kocham to jedyne unique motherfucking fantasy.
O Kłach wolą mówić jako o przyjacielsko-braterskiej inicjatywie muzycznej niż jako o zespole, a sami muzycy twierdzą, że ich korzenie sięgają jeszcze końcówki lat 90., chociaż tak naprawdę ich pierwsze wydanie ukazało się w 2017 roku, a było to demko zatytułowane Tarangaj. Sam tytuł dema, jak i utwory nawiązywały do dosyć popularnej serii fantasy zatytułowanej Saga o ludziach lodu. Był to atmosferyczny blackmetal z dosyć dużym naciskiem na słowo atmosferyczny, który dosyć skutecznie łączył black metalowy jad, black metalową surowiznę z dark ambientowym wypełnieniem. 8 miesięcy po Tarangaj pojawiła się ich pierwsza płyta długogrająca zatytułowana Szczerzenie. W płycie tej można było znaleźć lekkie złagodzenie sekcji rytmicznej, większy nacisk na warstwę wokalną oraz na samą poetyckość tekstów. I takim kolejnym charakterystycznym elementem twórczości Kłów było użycie fragmentów filmów Andrzeja Żuławskiego, które w zetknięciu z tą tajemniczością, jaką tworzyła sama muzyka, jaką tworzyły teksty, dodatkowo pogłębiały ją. W odróżnieniu od poprzedniczki, Szczerzenie reprezentowało dosyć niekonwencjonalne podejście, jeżeli chodzi o stylistykę black metalową. Dobrym porównaniem będzie tu również Furia, a zwłaszcza jej ostatnie płyty. Jest to na tyle dobre porównanie, gdyż sam Nihil z Furii nadzorował proces masteringu oraz nagrywania płyty w studiu Czyściec. Ale jak te eksperymenty mają się do ich najnowszego dzieła, no to w sumie zaraz o tym opowiem. Wyrzyny warto sobie zacząć od omawiania tego, jak w ogóle prezentuje się na płyta. A prezentuje się ona w ten oto sposób. Ja z racji tego, że zbieram cedeki, to sobie zakupiłem w takiej formie. No i jest to klasyczny digipack.
Z wkładką w formie 13-stronicowej książeczki zawierającej teksty oraz piękne ilustracje. Mamy tu piękne ilustracje przedstawiające również grzybki, jak i jakieś skały, naturę. Okładka w sumie taka minimalistyczna, ale bardzo ciekawie by się prezentowała na jakiejś koszulce. To może taka podpowiedź dla Pagan Records i dla Kłów, że mogliby puścić serię koszuleczek z tym albumem. No i to, co nam się tutaj rzuca oczywiście w oczy, to psylocybina, czyli trzy grzybki na tle rozgwieżdżonego nieba, no i tego pięknego, wspaniałego E z loga zespołu. I poniekąd okładka i samo wydanie już nam sugeruje tematykę, w jakiej będzie obracał się w ogóle ten album. Kolejną dosyć ciekawą rzeczą, jaką możemy się dowiedzieć ze środka płyty, jest fakt, że na 6 utworów, jakie zostały umieszczone na tym albumie, tylko 2 mają autorski tekst. Pozostałe to są wiersze Mirona Białoszewskiego oraz mamy jeden wiersz Howarda Phillipsa Lovecrafta, czyli jeżeli nie wiecie, kto to jest, to jest ten twórca horrorów z początku XX wieku, który zasłynął przede wszystkim opowieściami o Cthulhu. Same wyrzyny zaczynają się dosyć nietypowo, gdyż na samym początku mamy intro, które zapowiada nam poszczególne utwory, które znajdują się na tym albumie. To jest troszeczkę tak jakby przedstawianie aktorów w teatrze, ale na samym początku, a nie na końcu. No i po takim mistycznym dosyć intrze mamy od razu to, co tak naprawdę na tym albumie jest najlepsze, czyli zajebisty riff. I kły od razu wrzucają nas gdzieś tam w środek szalejącej burzy i tak napierają na nas tym swoją dzikością, tym swoim impetem, wściekłością. Sam utwór zaczyna się nieco rozwijać, zaczyna się stawać coraz bardziej psychodeliczny, dochodzą do tego dzikie wokale i przede wszystkim duże, ale to bardzo duże wrażenie przestrzeni. Tutaj nasuwają się już pierwsze wnioski odnośnie tego albumu. Wciąż mamy brak tej surowości, tego jadu black metalowego, lecz album w porównaniu do Szczerzenia jest troszeczkę bardziej dynamiczny. Znaczny nacisk na linię melodyczną gitary oraz syntezatora i mam wrażenie, że syntezator został tutaj nieco bardziej pchnięty w przód. Wychodzi lekko z tła, zaczyna się coraz bardziej wyróżniać. Przede wszystkim odpowiada tutaj za tą magię tworzenia atmosfery i tej przestrzeni w muzyce. Sekcja rytmiczna została tutaj nieco złagodzona, ale ona wciąż trzyma to black metalowe tempo oraz stara się dorównywać dynamice do Tarangaj. Dziko, gwałtownie, ale bez takiej surowizny, bez zjadu. Burza rozkręca się, rozkręca, aż następuje w pewnym momencie spokój. Spokojna linia basowa, melorecytacja i zaczyna się druga część pierwszego utworu, czyli My Rozgwiazdy.
Mnożymy się ucięci tęsknotami.
Jesteśmy rozgwiazdami.
Burza, jak i My Rozgwiazdy są wierszami Mirona Białoszewskiego, które w pierwszym utworze zostały ze sobą połączone. Być może pamiętacie z lekcji języka polskiego, ale twórczość Mirona Białoszewskiego zalicza się do poezji lingwistycznej. Była to swego rodzaju awangarda literacka, która polegała na rozmontowywaniu słów, na rozmontowywaniu budowy wiersza. Takie dekonstrukcje wierszy często nabierały zupełnie nowego znaczenia. I trzeba przyznać, że to w kontekście tego psychodelicznego klimatu, w jaki próbuje nas wprowadzić tutaj zespół KŁY, ze sobą bardzo dobrze się zgrywa. Białoszewskiego często łączy się z klimatami narkotycznymi, no ja nie znalazłem na ten temat żadnej informacji, ani też nie mówili mi za bardzo o tym w szkole. Teksty, które KŁY wykorzystały na swoim albumie, często nawiązują do świata przyrody i to niesamowicie dobrze się ze sobą łączy. W przypadku My Rozgwiazdy te recytowane fragmenty Białoszewskiego tworzą taką błogą, spokojną aurę, która nagle jest przerywana i wraca ta dynamika, ten ogień, jaki był wcześniej. Następny utwór to Nadwołkowyjskiej liczby. Następny utwór to Nadwołkowyjskiej nocy liczba pojedyncza. I utwór drugi kontynuuje tą psychodeliczną podróż razem z poezją Mirona Białoszewskiego. Kompozycyjnie mamy w sumie to, co było przedstawione na Burza My Rozgwiazdy, chociaż utwór jest nieco spokojniejszy. I przy omawianiu utworu drugiego chciałbym się tutaj skupić nieco na liniach wokalnych, które no niestety muszę stwierdzić, że są wyjątkowo słabe na tym albumie. I muszę powiedzieć, że kupuję ten szamański klimat połączony z nostalgią, z takim wewnętrznym rozdarciem, ale brzmi to momentami, jakby dwóch najebanych typów wdarło do siebie ryja przy ognisku albo gdzieś tam w krzakach. Nieraz te wokale mogłyby ustąpić tutaj melorecytacji, albo szeptom, albo nawet czemuś w stylu poprzednich albumów. Mam wrażenie, że tych wokali jest po prostu za dużo. Krajobraz jak oko jest już utworem nieco krótszym, ale wciąż nawiązuje do poezji Mirona. Z wywiadu dla magazynu Metal Hammer dowiedziałem się, że na potrzeby tej płyty użyto muzyka sesyjnego jako perkusisty i być może jest to też utwór, w którym dano mu się nieco troszeczkę bardziej pobawić. To, co moim zdaniem tutaj zasługuje na uwagę, to przejścia perkusyjne, które może nie są jakoś zbytnio rozbudowane, ale mam wrażenie, że jest ich znacznie więcej i są dosyć ciekawsze.
Ale utworem, który najbardziej zasługuje na wyróżnienie na tym albumie, jest utwór czwarty, zatytułowany Trójząb. Trójząb zaczyna się od fragmentu japońskiego filmu grozy zatytułowanego Atak ludzi grzybów i po tym nietypowym intrze przechodzi do zajebistego, energetycznego, wściekłego riffu i takiego pierdol. Tutaj wraca do nas cała ta energia, ta dzicz, ta przestrzeń, jaką mieliśmy na samym początku, ale to wszystko jest zwielokrotnione. Przekozacki, miażdżący kawałek, moim zdaniem w ogóle najlepszy, jeżeli chodzi o ten album i to zarówno pod względem kompozycyjnym, jak i tekstowym, gdyż pojawia się tutaj po raz pierwszy autorski tekst. Widać od razu, że ten tekst jest mocno inspirowany twórczością Mirona, gdyż zawiera on bardzo dużo neologizmów, jest nietypowa budowa utworu, również nawiązanie do magicznego świata natury pod postacią przesłania nie trój psylocybi. Bardzo ciekawą rzeczą jest tutaj również zastosowanie podwójnej linii wokalnej w postaci wykrzyczanego tekstu oraz szeptanego, co było podobno inspirowane, jak sam twierdzi zespół, efektem odbierania dźwięku po zażyciu psylocybiny.
I tamtamy! Tamtamy!
A z tej leśnej dziczy na moment wyrywa nas utwór Gwiezdny Wiatr. Jest to wiersz pochodzący z tomiku Fungi from Yuggoth, który bezpośrednio nawiązuje jednak do tematyki grzybów, więc również mamy tutaj kosmiczne grzyby. Świetny, hipnotyzujący motyw na gitarce, klimatyczny tekst, czysta magia. No i powoli zbliżamy się do samego końca albumu, a na sam koniec KŁY zostawiły nam bardzo fajną niespodziankę, a mianowicie utwór zatytułowany Zakorzenienie. Zaczyna się od przerobionej dywagacji Arystotelesa na temat natury grzybów i powoli wchodzi nam bardzo fajna, hipnotyzująca sekwencja syntezatora.
Czynienie! Trzeba chcieć poznać!
Tajemniczy motywik rozwija się wraz z nadejściem linii basowych. Wchodzi mrok, wchodzi atmosfera bad tripa, dochodzą do tego dziwne wstawki typu Kawałek ze spokojnego, hipnotyzującego intra przechodzi po prostu w istnego bad tripa. Zaczynają się rozważania na temat tego, jak to grzyby będą przejmowały umysły innych organizmów we wszechświecie i będą w ten sposób zdobywały kolejne planety. Klimat tęsknoty i tej jedności z naturą już pęka i zaczynamy być niewolnikami własnych umysłów, własnych grzybiarskich myśli.
Jedzeniu grzybów zyskają telepatyczny dostęp do całego wymiaru ludzkiej psyche, znajdując w niej zakorzenienie.
Aż nagle wszystko znika wraz z uderzeniem gongu. Podsumowując cały album ogółem, wiem, że jest troszeczkę za wcześnie, żeby mówić takie rzeczy, gdyż jest dopiero sierpień, ale mam wrażenie, że na pewno znajdzie się on u mnie, jak nie w top 3, to w top 5 najlepszych albumów w tym roku.
Ogółem.
Oczywiście trzeba powiedzieć, że nie jest to album dla wszystkich. Jeżeli jesteś osobą, która lubi raczej takie tradycyjne podejście do black metalu, no to się zawiedziesz. Nie jest to również płyta, którą przesłuchamy sobie raz i możemy już mówić o niej, czy jest dobra, czy niedobra. Moim zdaniem trzeba ją przesłuchać co najmniej kilka razy, żeby w ogóle poznać treści, jakie są w niej zawarte. Niesamowicie bogate i klimatyczne dzieło i tu zarówno jeżeli chodzi o kwestie muzyczne, mnogość różnych ciekawych motywów, motywików, ta warstwa melodyczna, te riffy, te melodie, atmosfera tworzona przez syntezator, ta przestrzeń, tak naprawdę są esencją tej płyty. To jest taka tajemnicza i psychodeliczna podróż, która przenosi nas w świat natury, w świat grzybów, w świat psychodelii. Z drugiej strony ona próbuje wywołać w nas taką nostalgię, taką jakąś potrzebę unii z tym światem przyrody. To, co zasługuje również tutaj na wyróżnienie, to mnogość inspiracji, jaka jest w ogóle na tej płycie, czyli mamy i poezję Białoszewskiego, i mamy wiersz Philipsa Lovecrafta, Atak ludzi grzybów, i mamy z powrotem znowu Żuławskiego, fragmenty Arystotelesa i pozornie ze sobą niepowiązane tematy tak naprawdę łączy ta jedna wielka grzybnia. I nawet taką ciekawostką jest fakt, że prawdopodobnie sam tytuł Wyrzyny nie jest napisany z błędem ortograficznym. Mieliśmy poprzednio szczerzenie i było szczerzenie się kłów, tak to prawdopodobnie chodziło tutaj o wyrzynanie się kłów. Ja w sumie dosyć często wracam do tej płyty, ale za każdym razem, kiedy ją sobie słucham, to nie gdzieś tam w pracy, czy tam idąc słoneczny dzień po parku. Musi być ta atmosfera, musi być ten klimacik zrobiony. Ja akurat pamiętam, że kiedy była premiera tego albumu, to w mojej okolicy szalały burze, szalały wichury. No i muszę przyznać, że dosyć potęgowało mi to odbiór tej płyty. Ja nie będę ściemniał, że bardzo mi się ten album podoba i jeżeli miałbym go ocenić w skali od 1 do 10, to myślę, że zdecydowanie to będzie 9. Mogłoby być wyżej, ponieważ te wokale no nie są tam urzekające i naprawdę momentami bym je zmienił.
Ale mimo swoich wad, których właściwie jest niewiele, uważam, że jest to bardzo dobry album i serdecznie Wam go polecam. No i właściwie to dobiegliśmy już do końca tej recenzji. Mam nadzieję, że Wam się podobała. Jeżeli tak, to zapraszam do subskrybowania kanału. Ja oczywiście zachęcam do przesłuchania tego albumu, czy to za pośrednictwem Spotify, czy YouTube'a. Oczywiście linki będą na dole. Zapraszam również Was na mój fanpage, na którym będę wrzucał jakieś losowe wrzutki ze świata muzyki alternatywnej, jakieś polecanki, również znajdą się tam mini recenzje. Wielkie dzięki za oglądanie, ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się, cześć.